Wszedłem tu. Na szczeliny jakieś. Halo, jesteś tam? Zarąbiście tu jest. Czuję jak Indiana Jones jakiś. Spoko miejscówka. Normalnie w środku. Zaraz przy wejściu Acpach. Wow, no to jak chłopie Titanic. Idziemy po wodzie. Tu jest woda, a tu jest droga. Niesamowity szczyt kultury. Szczyt techniki czeskiej. Świeci ten słońce. Dobra, będę go trzymał i on się odbijał głową. No, nawet nie wiem jak to tu ładnie. Tak tu ładnie. Tam jest, ale nie chcę, żeby... Jest traktorzysta. Idziemy na slujwę. Tu jest takie te, taka głowa pomiędzy. Oj, czekaj, tu jedna ręka. Jedna ręki bandyta. A, myślałem, że tu jest jakaś jaskinia czy coś, no nie? A to...
Ja też wiem, wiem, że Tomb Raider znowu odwalać to chyba.
Tu spet. Slój ceskich braci, ale coś słabo słońce łapie. Spet. Tutaj chyba musisz wejść. Wchodź tam. To, to jest, to jest taka brama? Slój ceskich braci. Nie wiem, to może to, to chyba koni, nie wiem. Tam przyszliśmy. Tu się jakoś kręciliśmy. O, w ogóle siemanko. Nie wiem, czy widać. Nie, nie widać. Tu. Coś tam widać. Teraz jesteśmy tu i taki widoczek. Zarąbisty. Szczeliniec w oddali. Tam. Tu mieliśmy mieć biwak, ale coś nie pykło. Cyk, police. Policja! La policja. Coś dziwnie nagrywa. Jakoś tak kolory brakuje. Co z tego? Ale ładnie. Idziemy na wlaka. O, tutaj. Masz. Niezła ambona. Taka trochę biedna, ale co poradzić. O, tam policja. Nawet my tu i Szczeliniec. Let's go!
Polska górą!
Let's... Polska góra!